Nie pozwól, aby Twoja obecna sytuacja zabiła Twoje marzenia, jakim jest Twoja ostateczna destynacja. Ile marzeń, ile projektów, ile wizji zatopiło się w lęku. W lęku przed wybraniem siebie. Ile projektów, ile pomysłów, ile marzeń, ile kreacji, ile wizji wymagało od Ciebie stanięcia w odwadze, aby zrobić ten krok do przodu. Ile razy pojawiały się we mnie myśli, może to za szybko, może powinnam się wycofać. Nie, dziękuję. Możemy wziąć odpowiedzialność za swoje reakcje, ale nie możemy przywiązywać się do ostatecznego wyniku, bo może nie zawsze musi być tak, jak my tego oczekujemy. Ale skanalizowana energia i praca wykonana nad swoim pomysłem, nad swoim projektem, nad pracą nad sobą zawsze znajdzie ujście w swojej manifestacji. Bo tak działa ten wszechświat, czy w to wierzysz, czy nie. Nie pozwól, aby twoja obecna sytuacja zabiła twoje marzenia, jakie jest twoja ostateczna destynacja.